Za sprawą szatana. Artykuł Review and Herald, 17 września 1861 rok. W drugim liście do Tesaloniczan w rozdziale drugim pojawia się fragment, który wprawia w zakłopotanie i stał się okazją do głębokiego studiowania. W wersetach 8 i 9 czytamy: Wówczas pojawi się ów niegodziwiec, którego Pan zabije duchem swoich ust i zniszczy blaskiem swego przyjścia. Niegodziwiec przyjdzie za sprawą szatana z całą mocą wśród znaków i fałszywych cudów. Pojawiają się pytania. Czyje przyjście jest wspomniane w wersecie 9 i jest poprzedzone działaniem szatana z mocą wśród znaków i fałszywych cudów? Co oznacza to drugie wyrażenie? Należy zauważyć, że słowo niegodziwiec z wersetu 9 jest słowem dodanym, które nie występuje w tekście oryginalnym. Sądzimy, że nie jest konieczne, aby je powielać w tym przypadku. Przekładając dosłownie ten fragment z tekstu greckiego mamy: którego Pan pochłonie duchem swoich ust i zniszczy blaskiem swego przyjścia, którego przyjście nastąpi po działaniu szatana. W Nowym Testamencie Greenfielda czytamy tekst, który można dosłownie oddać w ten sposób. Przez blask przyjścia tego, którego przyjście nastąpi po działaniu szatana. Jedyna konstrukcja, jaka może być zastosowana w takim języku, pokazuje, że zaimek względny którego odnosi się do zaimka bezpośrednio go poprzedzającego, a przyjście z wersetu 9 jest tym samym przyjściem wymienionym w wersecie 8, które jest przyjściem Pana. Generalnie wierzymy, że taki pogląd przeważa u wierzących w Adwent i jest on niewątpliwie słuszny. Powstaje zatem pytanie, co oznacza przyjście Chrystusa po działaniu szatana? Odpowiedź na to pytanie została oparta na lekturze naszej angielskiej wersji Biblii, uważanej za powszechnie przyjętą i znaczącą. Wskazuje ona, że dzieło szatana z całą mocą to cuda spirytyzmu, rozwijające się w czasie bezpośrednio poprzedzającym przyjście Chrystusa. Odznaczają się one zarówno pozornie właściwym wykładem Pisma Świętego, jak i nadzwyczajnymi znakami wzorowanymi na przykładzie Syna Człowieczego. Ale w tej wykładni odkryto pewną lukę. Wynika ona z faktu, że słowo kata, przetłumaczone jako po, nigdy nie przyjmuje znaczenia, jakie obecnie jest mu przypisywane. Nigdy nie jest używane do określenia zdarzeń następujących kolejno w czasie. Co więc może znaczyć? Przy zastosowaniu słownikowej definicji tego słowa powstaje dylemat polegający na tym, że działanie, w tym przypadku przyjście, lub środki są skierowane po, na skutek, za pośrednictwem, w zgodzie z intencją odpowiadającego mu podmiotu. I tu od razu pojawia się trudność. Jeśli przyjście, o którym jest mowa, jest przyjściem Chrystusa, to jak można powiedzieć, że następuje w zgodzie z intencją działania szatana lub za jego pośrednictwem?
Co więc należy z tym zrobić? Czy powinniśmy przyjąć samowolne wstawienie słowa dokonane przez tłumaczy i sprawić w ten sposób, by język odnosił się do człowieka grzechu? Jak już zauważono, konstrukcja raczej na to nie pozwoli. Poza tym, odnosząc ten fragment do człowieka grzechu, uzyskalibyśmy w rzeczywistości nieprawdę, ponieważ człowiek grzechu nie został wprowadzony przez działanie szatana z całą mocą ze znakami i fałszywymi cudami. To prawda, że tajemnica nieprawości zaczęła działać za dni Pawła, ale działała stopniowo i cicho, rozlewając się jak zaczyn i podkopując w ludzkich sercach prawdy Ewangelii. Należy też zauważyć, że przedstawione tutaj znaki i cuda nie są cudami fałszywymi w sensie trików czy oszukańczych sztuczek. Oryginalny tekst podaje kłamliwymi cudami, co oznacza, że są prawdziwymi i rzetelnymi cudami, które są misternie uknute, aby udowodnić kłamstwo. Stwierdzono, że cuda dokonane na korzyść człowieka grzechu przy jego ustanowieniu były pozornymi sztuczkami, dlatego nie mogły być znakami i cudami omawianego fragmentu Pisma Świętego. Przyjście z wersetu 9 nie może być przyjściem ani objawieniem człowieka grzechu z wymienionych już powodów. Mianowicie konstrukcja tekstu nie może przekazać takiej idei, a gdyby faktycznie tekst odnosił się do niego, fragment nie byłby zgodny z rzeczywistością. Manifestacja człowieka grzechu nie następuje w żadnym sensie po działaniu szatana z wszelką mocą ze znakami i kłamliwymi cudami. Przyjście więc musi być przyjściem Chrystusa, co wynika z konstrukcji fragmentu. Ale luka pozostała, mianowicie, że jego przyjście nie mogło być ani na skutek, ani w zgodzie z intencją szatana. Nie mogliśmy tego wyjaśnić, mówiąc, że jego przyjście miało nastąpić po prostu po działaniu szatana, bo słowo kata nigdy nie ma takiego znaczenia. Chociaż słowo kata nie oznacza po, później, to jest używane w znaczeniu, które naszym zdaniem znacznie lepiej odpowiada do tego wersetu. Według słownika Greenfielda w odniesieniu do czasu oznacza podczas, około, w trakcie. Robinson w swoim greckim leksykonie Nowego Testamentu definiuje je w następujący sposób. Stosowane do czasu, to znaczy okresu lub punktu czasu, oznacza podczas, w trakcie, czas, w którym coś ma miejsce. Liddell i Scott mówią, stosowany do okresu czasu, podczas, w trakcie, przez. Zanim przystąpimy do użycia tych definicji, właściwym może być postawienie pytania, skąd wiemy, że słowo kata w tym miejscu odnosi się do czasu. Widać to wyraźnie z treści całego rozdziału. Został napisany przez Pawła, aby skorygować błędne opinie braci w Tesalonice dotyczące czasu przyjścia Chrystusa. Zamierza dać im wyobrażenie o czasie, kiedy można się spodziewać Pana.
Dlatego czas ma wielkie znaczenie w rozważanych wersetach. Zatem kata w tym przypadku ma jedną z podanych powyżej definicji. Dlatego fragment ten można przetłumaczyć następująco. Którego przyjście następuje po lub w czasie działania szatana z wielką mocą ze znakami oraz kłamliwymi cudami. Podając kilka przykładów użycia słowa w tym znaczeniu, wskażemy słuszność tego twierdzenia. Pokażemy, że takie pouczenie było w tamtym czasie jak najbardziej właściwe dla Tesaloniczan. Jest wiele takich wyrażeń jak kata to auto, w tym samym czasie, kata kieroi, we właściwym czasie, kata mesoiktion, około północy i tym podobne. Pojęcie czasu jest w tych przypadkach wyrażone słowami towarzyszącymi kata. Teraz chcemy odwołać się do przykładów, w których słowo to ma taki sens, ale nie jest użyte ze słowami określającymi czas. W Ewangelii Mateusza 27:15, Marka 15:16, Łukasza 23:17 pojawia się wyrażenie kata eortin, w czasie święta. Ponownie w 2 Tymoteusza 4:1 mamy taki fragment. Zaklinam cię przed Bogiem i Panem Jezusem Chrystusem, który będzie sądził żywych i umarłych, katatin epifanian aftou, w czasie swego przyjścia i swego królestwa, to znaczy w czasie jego pojawienia się. Liddell i Scott podają następujący przykład takiej konstrukcji. Kataton polemon, w czasie lub w trakcie wojny. Kata amasin, mniej więcej w czasach Amasisa. Oi kan imas lub eantus, nasi, ich współcześni. Tożsamość konstrukcji między wszystkimi tymi cytatami i 2 Tesaloniczan 2:9 nie da się nie zauważyć. Możemy zatem uznać dowody za rozstrzygające, że słowo to może mieć takie znaczenie we wspomnianym Piśmie Świętym i że podane tłumaczenie będzie obowiązywało jako uzasadnione i poprawne. Którego przyjście, to jest Chrystusa, następuje w czasie działania szatana z wszelką mocą wśród znaków i kłamliwych cudów. Pytanie, które należy następnie rozważyć, brzmi: czy faktycznie tak się stanie? Tak. Biblia wyraźnie mówi nam, że największa moc szatana będzie użyta pod koniec jego kariery. Objawienie 12:12, Objawienie 13 od 13 do 14, Mateusza 24 od 24 do 27. Duchy demonów, które czynią cuda i wychodzą do królów ziemi i na cały świat, aby ich zgromadzić na wojnę w wielki dzień Boga Wszechmogącego. Objawienie 16:14. Babilon, metropolia, stała się mieszkaniem demonów, schronieniem wszelkiego ducha nieczystego i schronieniem wszelkiego ptactwa nieczystego i znienawidzonego. Objawienie 18:2.
W świetle tych deklaracji staje się oczywiste, że 2 Tesaloniczan 2:9 musi odnosić się do działania szatana na samym końcu czasu. Mówi się tu bowiem, że działa z całą mocą. Ponieważ nigdy nie może pracować z większą mocą niż z całą, a z taką wykonuje swoje dzieła na końcu, stąd wynika idea, że nie mógł pracować z całą mocą w żadnym poprzedzającym okresie czasu. A to, co bardzo wzmacnia to stanowisko, to fakt, że werset ten wypełnia się teraz na naszych oczach. Działanie szatana we współczesnym spirytyzmie dobrze odpowiada temu proroctwu. Zjawiska są autentyczne, a cuda namacalne i rzeczywiste, nadto pieczołowicie udowadniają kłamstwa. Pierwsze i ukochane kłamstwo wielkiego zwodziciela, że dusza jest nieśmiertelna i że nie ma czegoś takiego jak śmierć. Ta praca będzie trwała aż do końca i w tym czasie objawi się jego największa moc. Szatan gromadzi wszystkie narody na bitwę wielkiego dnia Boga Wszechmogącego. Objawienie 16:14. Prawdopodobnie jest to największym sprawdzianem jego mocy i najpotężniejszym oszustwem tych diabelskich duchów. Dzieje się to podczas szóstej plagi, tuż przed wylaniem siódmej czaszy, podczas której słychać wielki głos ze świątyni niebiańskiej od tronu mówiący: wykonało się! Armia gromadzona przez te duchy zbiera się do wielkiej bitwy pod całkowitym natchnieniem diabła i jego aniołów. Bez wątpienia są świadkami i poddanymi potężnej mocy, którą dał im w celu utrzymania tego stanu oraz dalszego zwodzenia. Joela 2:8. Najpotężniejsze dzieła diabłów są wykonywane w związku z tą wielką rzeszą odstępców i bluźnierców. Zbierają się, by wypowiedzieć wojnę Panu zastępów. I co potem? Ten, który jest nazwany wiernym i prawdziwym, ten, który sprawiedliwie osądza i prowadzi wojnę, ten, który siedzi na białym koniu, a którego oczy są jak płomień ognia, przychodzi. Jego sprawiedliwość oślepia wrogów i następuje ich zasłużone zniszczenie. Bestia i królowie ziemi oraz ich wojska są pojmani i wrzuceni do płonącego ognia, a pozostali zabijani mieczem tego, który siedzi na koniu. 2 Tesaloniczan 2:11, Objawienie 19 od 11 do 21. Cóż zatem mogłoby być bardziej prawdopodobne niż oświadczenie, że przyjście Chrystusa następuje w czasie działania szatana z całą mocą, ze znakami i kłamliwymi cudami? Ale dlaczego apostoł miałby się zająć tym oświadczeniem wobec Kościoła w Tesalonice? Jaki wpływ może to mieć na prawdę, którą próbował im przekazać? Po prostu to. Próbował skorygować ideę, którą w jakiś sposób przyswoili, że Dzień Pański był bardzo bliski. Teraz, dając im wyraźne oświadczenie o wydarzeniach poprzedzających przyjście Chrystusa, mogli sami osądzić, czy ten dzień się zbliża, czy nie. Dlatego mówi im, że przyjście Chrystusa ma nastąpić w czasie działania szatana z całą mocą, z coraz bardziej szerzącymi się znakami i kłamliwymi cudami. To tak, jakby chciał powiedzieć: rozejrzyjcie się wkoło, moi bracia w Tesalonice, czy szatan zaczyna teraz działać w ten sposób? Jeśli nie, to dzień Chrystusa nie jest bliski. Tak więc ten język był odpowiedni dla idei, którą Paweł starał się wprowadzić. Taka była lekcja, którą im przekazał.
Upływ czasu sprawił, że ten język ma zastosowanie do nas, ale przekaz jest inny. Wypełnienie się tych słów wskazuje, że zbliża się dzień Chrystusa. Poucza nas, abyśmy nie byli oszukani w tej sprawie. Obnaża ostatnią wielką manifestację szatańskiej mocy. Ukazuje przed nami cuda jako to dzieło, które osiągnie swój punkt kulminacyjny dopiero gdy pojawi się Syn Człowieczy. Jest to dla nas kopalnia prawdy, kotwica naszej nadziei, pobudza do gorliwości i wzmacnia w cierpliwości. Obyśmy cenili to oświadczenie jako jedno z tych niezwykle wielkich i drogocennych obietnic, przez które stajemy się uczestnikami boskiej natury. Starajmy się trwać w miłości Boga i cierpliwym oczekiwaniu na przyjście Jego Syna z nieba. Uriasz Smith.